Cześć Wam wszystkim i witam na kampusie mojej uczelni. Przyjechałam tutaj dzisiaj, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Zaczynamy!
Moja droga, ja cię kocham.
Do tej uczelni uczęszcza ponad 44 tysiące studentów i leży na powierzchni ponad 25 kilometrów kwadratowych, więc nie jest możliwe, że Wam pokażę wszystkiego, ale pokażę Wam, ile mi się uda. Ten uniwersytet powstał w XIX wieku i jest to publiczny uniwersytet i jest to dosyć wybitny uniwersytet, szczególnie engineering. Engineering jest tutaj na bardzo wysokim poziomie, bardzo wybitne i bardzo dużo mądrych osób tutaj studiowało. Więc jak w filmach mamy wielkie trawniki i to jest jeden z kilku, to jest główny, nazywa się main quad, czyli główny quad. I na tym trawniku studenci sobie leżą i studiują i czekają na lekcje i mają przerwy między lekcjami. Za mną jest Foellinger Auditorium, to jest audytorium, w którym odbywają się największe lekcje na tym kampusie. Zazwyczaj jest około 1000 studentów. Ja tutaj miałam chyba 3 lekcje. W naszym kampusie nie można chodzić z pistoletami. Akurat trafiliśmy na pustą salę. Skoro że to jest największa sala wykładowa, często ci, którzy próbują się dostać do bractwa, są zmuszeni tutaj przyjść, przerwać lekcję w jakiś bardzo głupi sposób, na przykład półnago tańcząco na tej scenie. I ktoś to nagrywa i wtedy wolno im wejść do tego bractwa. Było pytanie, czy ludzie są zmuszeni chodzić z kurczakiem, żeby wejść do bractwa. Może na jakimś innym uniwersytecie, ja tego jeszcze nie widziałam. Są różne takie sposoby na przejścia do bractwa.
What are they gonna do, kill us?
Ale eko. W tej sali też są czasami koncerty, ale też mamy większą, dużo, dużo większą salę na to. Gdzie jest też koszykówka. Problem z lekcjami na tej sali było, że skoro jest tyle uczniów w jednej klasie, połowę ich nie przychodziło, bo zakładali, że nie było jak sprawdzić, czy są tam, czy nie.
Lekcje miałam po całym kampusie, ale mój główny budynek to był ten, to jest College of Media, gdzie studiowałam advertising. Jest dosyć pusto, ponieważ jest już 16:30. Wielu osób poszło na obiad i większość lekcji odbywa się od 8 do 16. To jest jeden z moich ulubionych drzew na tym kampusie. Po prostu jest taki wielki i ładny. Ale tu ładnie, nie doceniało się tego, jak tutaj się było studentem. Ale ładne rowerki. Ale ładne kwiatuszki. Ale ładne kwiatuszki. Cały kampus jest podzielony na oddziały i tworzy to takie mniejsze kampusy. Jest na przykład Engineering Campus, tutaj jest oddział teatru, gdzie studiował Nick Offerman. Ja na przykład tutaj nigdy nie przychodziłam, bo nie brałam żadnych lekcji z teatru. Jest też oddział nauki, czyli chemia, biologia, fizyka, oddział angielskiego, literatury, oddział nauczycielstwa. Na centrum kampusu znajdują się budynki, gdzie odbywają się lekcje i dookoła są wybudowane akademiki, centrum sportowe, boiska, apartamenty, które studenci wynajmują. Idę w stronę mojego pierwszego akademiku, w którym mieszkałam. W sumie mieszkałam tylko w jednym akademiku przez 2 lata. Dookoła mnie są właśnie te domy bractwa, gdzie mieszkają frat brothers.
You this weekend.
Tu są te szalone imprezy, które widać na filmach. Naprawdę wyglądają te imprezy jak na filmach. Jest dużo czerwonych kubeczków i gier.
Ja dodam komentarz, bo tutaj jak są panowie z bractwa, właśnie przyszedł jeden przedstawiciel.
A, to się tak ubierają, no.
He was like, bro, bro.
Nie wiem, czy to jest oczywiste, czy nie, ale domy kurczę, ciągle zapominam, jak się to mówi, bractwa poznaje się po greckich literach. Jeśli są greckie litery, to jest dom bractwa lub siostrstwa. Ja tutaj pracowałam przez 3 lata. To jest stołówka. Tutaj byłam menadżerem. Nie mogę tam wejść bez karty studenckiej. Tu jest mój były akademik. Ja tutaj mieszkałam przez pierwsze 2 lata na studiach. Jest bardzo stary. W pierwszym roku mieliśmy 2 myszy, których złapaliśmy łapkami w naszej sypialni. Co było nieprzyjemne, ale dało się przeżyć, bo oprócz tego było bardzo fajnie. I tuż obok jest stołówka. Ten akademik jest jedną z 6, które wyglądają wszystkie tak samo i nazywają się Kolokwialnie six-pack, sześciopak piw, ponieważ studenci, którzy tutaj mieszkali, zazwyczaj lubili imprezować. Przypadkiem przechodziła polska dziewczyna, która, no w sumie Amerykanka polskiego pochodzenia, która słyszała, że nagrywamy po polsku, spytała, co robimy i pozwoli nam zobaczyć swoją sypialnię w tym akademiku, więc będę mogła wam pokazać. No ale zobaczcie, tutaj mieszkałam. <gasps> They have air conditioning? Powstawiali im ten air conditioning. Klimatyzację do okien. My nie mieliśmy. Tak cierpieliśmy przez lato. Ta siłownia jest jedna z dwóch siłowni większych na kampusie. W akademikach są też takie małe, jednopokojowe siłownie, ale to jest najlepsza siłownia, z której korzystałam w życiu. Są dwa wielkie baseny, sauna, korty, jest z 50 kortów różne są na squash, basketball, volleyball, są pokoje na jogę. Są cztery poziomy na... Nie, jest strasznie dużo rzeczy tutaj, można tu dniami po prostu ćwiczyć i dalej wszystkiego nie wykorzystać. Jest super. <laughs> Zazdroszczę studentom, którzy mogą z tego skorzystać. System bibliotek na uniwersytecie jest ciekawy, ponieważ mamy jedną główną bibliotekę, która jest dosyć ogromna i mamy wielu innych mniejszych bibliotek. Jesteśmy na przykład przed szkołą prawa i tu jest biblioteka prawa, czyli większość książek związanych z prawem tutaj są, ale jest też więcej na głównej bibliotece. Mamy po prostu bardzo, bardzo, bardzo dużo książek. Jest ten system bibliotek duży na tym kampusie. Główna biblioteka, gdzie większość studentów się uczy, nazywa się Undergrad Library i co jest ciekawe, jest, że ona była zbudowana pod ziemią, ponieważ najstarsze pole badaniowe na tym uniwersytecie znajduje się obok tej biblioteki, więc żeby nie padały na to pole cienie, zbudowali bibliotekę pod ziemią. I jest to taka ciekawa anegdota o moim uniwersytecie. I jeśli się przebiegnie przez to pole lub wejdzie w to pole, to można zostać wyrzuconym ze szkoły. <laughs> Więc jest to taki drunk dare. Więc jak mówiłam wcześniej, ten kampus jest podzielony na oddziały. Tutaj jest College of Education, czyli gdzie ludzie się uczą na nauczycieli, a tutaj obok mamy budynki dla studentów sztuki, czyli oddział sztuki, coś takiego. Jest też tutaj muzeum. Bardzo fajne to muzeum nawet. Chyba jest drugim największym muzeum w stanie Illinois, ale nie jestem pewna. Możecie to sprawdzić na internecie i mnie poprawiać w komentarzach, jeśli źle powiedziałam.
Zbierają pieniążki. Zabiorę wam jeden. Nie da się. Ciku, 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 ciku. Ciku, ciku. No chyba nie ma łaskotek. Będziemy zaraz przejeżdżać koło mojego pierwszego mieszkania takiego poza akademikiem. Tutaj mieszkałam. Zburzyli i wybudowali coś nowego, ale tutaj było. <laughs> Tutaj było niebieskie wtedy. I tutaj jest główna taka ulica handlowa, powiedzmy, gdzie jest większość biznesów, restauracji i bar na kampusie. I ciekawostka, tutaj zrobiłam sobie swój pierwszy tatuaż w tym miejscu. Super fajny jest ten lokal, jest taki fajny vibe. Jest, nie wiem, fajnie wygląda w środku.
Że idziemy na...
A na obiad chińszczyzna. Jesteśmy teraz w akademiku, ale jesteśmy w najnowszym i najładniejszym akademiku, więc to nie jest jakiś standard tutaj. Są ładniejsze, są brzydsze. Ja mieszkam w brzydszym, ale tu ładnie jest. O, ale słodko. Czyli macie takie łóżka. Do you speak Polish?
Yeah.
Macie takie łóżka podwyższone i
To było pod łóżkiem, ale
materac swój przynosicie, czy
nie, materac przyszedł taki dziaduś.
taki plastikowy trochę?
Trochę niż.
Wow! Wow, ale macie luksusowo.
<laughs>
<laughs> W porównaniu do tego, co ja miałam. W pokoju ma się taki zestaw na szybkie śniadanie.
Toasted.
To studenci przynoszą te rzeczy. Więc tak przypadkowo spotkałam Olę przechodzącą i pozwoliła mi nagrać jej dorm, jej akademik. Ładnie ma, nie?
Dzięki.
Podziękujcie Oli w komentarzach. Chyba są dwie osoby do pokoju. Czyli na 6 pokoi są 4 łazienki takie prywatne. Nieźle. U nas było tak po prostu jedna wielka łazienka na wszystkich na naszym piętrze. Można sobie telewizorek pooglądać, o której przyjedzie autobus. Ciekawe programy. Problemy studenckie w dzisiejszych dniach. Taka ciekawa anegdota, jak tutaj chodziłam na studia, to ten kościół, zamknęli go i był pod inwestygacją. Czy można tak powiedzieć?
Myślę, później się...
Ponieważ ksiądz tutaj sprzedawał koks.
Halo, halo, więc wczoraj zdążyłam wam pokazać tak 1/4 może kampusu, ale ominęłam jedną ważną część, czyli jest zimniutko, bo jest 7 rano, więc rześko, rześkie wrześniowy poranek. Ale bardzo chciałam to wam pokazać, bo jest tu ładniutko. Jesteśmy tak na wybrzeżach kampusu. Są tu obok konie, bo są pola do studiowania agriculture. Te drzewa tutaj to są drzewa kwitnącej wiśni, więc w wiosnę bardzo ładnie kwitną. Tutaj już mamy Japan House and Gardens, gdzie ja się uczyłam o ceremonii herbaty i Zen Aesthetics, czyli no jak w Japonii po prostu. I tu w środku są trzy pokoje do ceremonii herbaty. I dookoła jest taki ładniutki ogródek. Więc tutaj miałam taką swoją pierwszą styczność z japońską kulturą, co mnie zainspirowało pomyśleć o wyjechaniu do Japonii. Tuż obok tego japońskiego ogrodu i domu jest też ogród niejapoński. Jest bardzo ładnie tutaj i prawie zawsze jest tu pusto, bo wielu studentów chyba nie wie, że to istnieje. Bo jak mówiliśmy w Q&A, jest po prostu tyle tych rzeczy, tyle facilities wybudowanych dla tych studentów, że nie ma jak wiedzieć o wszystkim. Ten Q&A, nie wiem, czy już jest zapostowany, czy dopiero będę postować, ale razem z tym filmikiem będą się tak razem uzupełniać. Więc jeśli macie więcej pytań, oglądnijcie tamten filmik. Ten uniwersytet znajduje się na krawędzi dwóch miasteczek, Urbana i Champaign. Jest tak jakoś podzielono, że osoby, którzy bardziej lubią tak imprezować, czy są bardziej takimi sportowcami, czy coś, mieszkają w Champaign, a bardziej hipsterscy mieszkają w Urbana. Czyli jesteśmy teraz w bardziej hipsterskiej części. Więcej trawki się tutaj pali. Jest taki inny styl podchodzenia do zabawy. Tutaj bardziej studenci sztuki mieszkają. Poleciał mi obiektyw.
Voila. Zdążyłam wam tylko pokazać ułamek tego wszystkiego, co tutaj istnieje, ale mam nadzieję, że ten ułamek trochę zailustrował, jak życie studenckie wygląda, jak kampus amerykański wygląda. Ważne mieć pod uwadze, że to jest taki kampus w miasteczku uniwersyteckim. To wygląda inaczej niż kampusy w miastach. Ale tak wyglądało moje studenckie życie, więc chciałam się podzielić z wami. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli macie dalsze pytania, piszcie je w komentarzach. Zostawiajcie lajki, subskrybujcie, róbcie wszystko, co jest dobre. I do zobaczenia w następnym odcinku.
Moja droga, ja cię kocham. Means that I love you so. Moja droga, ja cię kocham. More than you'll ever know. Kocham ciebie.